Cześć, witam Was na kanale Kryptoblogger. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony projektowi Fetch A I, którego research robiłem ostatnio. Od razu zaznaczam, że nie namawiam do inwestowania w ten projekt. Ten materiał ma służyć jedynie edukacji. Zachęcam do robienia własnych researchów, gdyż sami jesteście odpowiedzialni za swoje inwestycje. Ok. Projekt Fetch A I jest na sto jedenastym miejscu na CoinMarketCap. Jego obecna cena to sześćdziesiąt dwa centy, natomiast kapitalizacja rynkowa to jest niecałe czterysta siedemdziesiąt milionów dolarów. Em, Jest to szczególnie istotna informacja, na któ-, e, natomiast szerzej o tym chciałbym powiedzieć nieco później. Em, Projekt Fetch A I jest dostępny na wielu, mm, kryptowalutowych giełdach, e, w tym tych naj-, e, także tych największych, takich jak Binance, KuCoin czy też Bitfinex. Ok. A więc czym jest projekt Fetch? Fetch A I tworzy otwartą, stokenizowaną, zdecentralizowaną sieć machine learning, aby umożliwić inteligentną infrastrukturę zbudowaną wokół zdecentralizowanej gospodarki cyfro-, cyfrowej. Jednym słowem, Fetch A I chce zbudować na blockchainie infrastrukturę, która będzie wykorzystywać sztuczną inteligencję, aby wiele gałęzi gospodarki działało sprawniej i efektywniej. Gdy robiłem research tego projektu, to ciężko było mi to myślami ogarnąć, w jak wielu dziedzinach gospodarki ten projekt ma, e, zastosowanie. Ale może od początku. Mm, Fetch A I Foundation jest to brytyjska spółka z siedzibą w Cambridge, gdzie znajduje się ich laboratorium oraz prowadzą badania nad, em, technologią blockchain, machine learning oraz sztuczną inteligencją. Pracę rozpoczęli w dwa tysiące siedemnastym roku i na dzień dzisiejszy jest to jedna z czołowych firm zarówno w technologii blockchain, jak i sztucznej inteligencji. Mm, Połączenie ogromnych silosów z danymi, technologii machine learning oraz kryptografii pozwala wykorzystać sztuczną inteligencję w takich branżach jak finansowa, ubezpieczeniowa czy też zdrowotna. Mało tego, można wykorzystać autonomiczne podmioty, aby zoptymalizować złożone systemy na przykład w sektorach transportowych, inteligentnych miast czy też łańcuchów dostaw. Całość ma być zabezpieczona bezpieczną oraz skalowalną siecią blockchain. Brzmi to trochę, jakbyśmy stali u progu wdrożenia technologii sztucznej inteligencji do naszego codziennego życia. Natomiast jakie to ma potencjalne zastosowania, opiszę nieco później.
Hmm. Jak możemy przeczytać na ich Twitterze, w marcu ogłoszono, że pozyskano pięć milionów dolarów na dalszy rozwój od kanadyjskiej um, firmy G D A Group, która zajmuje się aktywami cyfrowymi. Dodatkowo, jak możemy przeczytać na CoinDesku, um, firma Fireblocks zamierza dodać kryptowalutę F E T do swojej infrastruktury w celu pozyskiwania kapitału instytucjonalnego i wsparcia strategicznego. Jest to bardzo duży krok, który może pomóc w przyszłości wyskalować ten projekt. <clears throat> Firma Fetch A I ma już potwierdzone partnerstwa z takimi markami jak um, tutaj jest Bosch, Festo, Datarella, Yoti, Zero Chain, a także, jak możemy zobaczyć, T-Mobile. Na temat każdego z tych partnerstw można by mówić długo, dlatego zainteresowanych zachęcam, aby na stronie głównej kliknęli wybrane partnerstwo, by dokładnie przeczytać, na czym owa współpraca ma polegać. Jeśli chodzi o team, no jest on, jest on naprawdę bardzo dobry. Wielu członków zespołu kierowniczego było wcześniej związanych z DeepMind, brytyjską firmą zajmującą się sztuczną inteligencją, która została później przejęta przez Google w dwa tysiące czternastym roku. Wśród doradców jest wiele osób z Uniwersytetu Cambridge czy też z Oxfordu. Ok. Jakie plany ma zespół na najbliższą przyszłość? Zerknijmy na ich roadmap. Jak możemy prze-, przeczytać na ich stronie, najważniejszym wydarzeniem pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest Mainnet dwa zero, który stworzy w pełni zintegrowany system między rejestrem danych a ich platformami, który umożliwi społeczności budowanie aplikacji w oparciu o sieć Fetch A I wraz z tokenem F E T. Jako że token F E T był stworzony na platformie Ethereum, będzie konieczny swap starego tokena na nowy coin F E T. Natomiast na to, e, jest jeszcze sporo czasu, gdyż planowane odstąpienie od protokołu Ethereum będzie miało miejsce dopiero w październiku. Jeśli chodzi o media społecznościowe, to na Twitterze śledzi ich, e, około trzydziestu siedmiu tysięcy osób, na Reddicie jest to niecałe półtora tysiąca osób, na LinkedInie jest to około siedmiu tysięcy sześciuset osób, w Telegramie nieco ponad dziesięć tysięcy osób, a na YouTubie mają około trzech tysięcy subskrypcji.
Ok, dużo już powiedziałem o samym projekcie, natomiast <clears throat> jak w praktyce będzie wyglądała użyteczność w tym świecie sztucznej inteligencji? Pierwsze zastosowanie jest to stworzenie inteligentnego miasta, tak zwanego Smart City. Jak możemy przeczytać na ich profilu na medium kropka com, Fetch we współpracy z Datarella rozpoczęła testy strefowania infrastruktury w jednym z niemieckich miast, Monachium. Polegać to będzie na tym, że aplikacja, którą będziemy mieć na telefonie, będzie nam podpowiadać, gdzie jest najbliższe wolne miejsce parkingowe oraz ile za nie zapłacimy. Jako że nasza aplikacja będzie autonomiczną jednostką, będzie mogła negocjować cenę za parking lub wybrać inne miejsce, które będzie dla nas tańsze. Za wybranie bardziej ekologicznych rozwiązań będziemy wynagradzani tokenami. Użytkownicy ponadto będą zachęcani do ograniczania używania własnego samochodu, za co też mają być później wynagradzani. Szacuje się, że ograniczenie ruchu samochodów o dziesięć procent w samym Monachium może zmniejszyć emisję C O dwa o nawet trzydzieści cztery tysiące ton rocznie. Kolejnym rozwiązaniem jest zdecentralizowana giełda, która ma pomóc zwiększyć płynność w handlu metalami nieszlachetnymi oraz towarami. Kolejnym bardzo ciekawym zastosowaniem jest wykorzystanie technologii machine learning. Bardzo dobrze, dobrym przykładem, gdzie można wykorzystać tą technologię, jest medycyna, jako iż lekarze na całym świecie stawiają codziennie miliony diagnoz, których nie można później wykorzystać ze względu na ochronę danych osobowych. Machine learning pozwala ominąć tą przeszkodę. Mianowicie sieć, sieć blockchain pozwala przechowywać na przykład zdjęcia rentgenowskie lub wyniki badań, co pozwoliłoby w przyszłości wykorzystać da-, te dane ponownie, aby szybciej stawiać diagnozy. Technologia machine learning pozwala analizować dane bez pomocy lekarza. Analizuje ona bowiem wyniki badań i porównując je z bazą danych, gdy <clears throat> znajduje potem odpowiednie dopasowania i może postawić diagnozę, a później przedstawić gotowy raport lekarzowi. Baza danych byłaby połączona także z innymi szpitalami na całym świecie, dzięki czemu cały świat mógłby korzystać z wiedzy innych lekarzy i rozpoznawać nawet te rzadkie choroby. Można więc uratować życie wielu ludzi, stawiając diagnozę na bardzo wczesnym etapie. Jak widzimy, zastosowań jest całe mnóstwo. Można tutaj jeszcze także wymienić komunikacja znaków drogowych z samochodami, co pozwala lepiej planować podróż, optymalizacja łańcuchów dostaw, Sztuczna inteligencja, jak tutaj możemy przeczytać, i technologia blockchain pomogą firmom zwiększyć wydajność. Na przykład sztuczna, sztuczna inteligencja może wykorzystywać informacje w czasie rzeczywistym, aby pomóc firmom wybrać najlepszego partnera do handlu lub ostrzec producentów o konieczności przeprowadzenia konserwacji elementu ciężarówki dostawczej na przykład. Hmm. Można także optymalizować transport publiczny, w tym koleje. Inteligentny ekosystem może pozwolić Ci zlokalizować najlepszą, najbliższą stację ładowania, jeżeli masz samochód elektryczny. Termometry w transporcie żywności połączone z bazą danych, co pozwoli lepiej kontrolować jakość żywności. Optymalizacja kosztów energii elektrycznej, co pozwoliłoby obniżyć ceny energii u dostawców. Na przykład tutaj w technologii Smart Home autonomiczne systemy energetyczne pozwoliłyby efektywniej wykorzystywać energię elektryczną, co pozwoli zaoszczędzić na przykład na rachunkach za prąd oraz wiele, wiele innych. Pokazuje to tak naprawdę, w którą stronę zmierza świat. Szacuje się, że w ciągu najbliższych dziesięciu do dwunastu lat siedemdziesiąt procent obecnych miejsc pracy zostanie wypartych przez sztuczną inteligencję. Czy nam się to podoba, czy też nie, idziemy w kierunku automatyzacji, a patrząc na to, iż instytucje chętnie inwestują w tego typu projekty, no, świadczy o tym, jaki jest trend na rynku. Ok, um, chciałbym się teraz skupić na plusach i minusach tego projektu pod kątem inwestycji w kryptowalutę Fetch, um, w kryptowalutę F E T, tak naprawdę w token F E T. Plusy to oczywiście duża firma wspierana przez środowisko naukowe, duże instytucje, no i przede wszystkim branża wspierana przez Unię Europejską. Kolejny plus to no, implementacja sztucznej inteligencji na szeroką skalę, czyli bardzo ambitne plany. Mają też bardzo solidny zespół, duże partnerstwa, projekt wspierany przez jedną z największych giełd Binance, silna społeczność, która, wie, która wierzy w ten projekt, co, o czym można się przekonać na ich Reddicie na przykład. Obecność na największych giełdach kryptowalutowych. Jako iż projekt jest z niszy sztucznej inteligencji, nie, doczek- nie doczekał się jeszcze takiego silnego trendu, to może być potencjalnie dobry moment, aby się teraz tym zainteresować. Ok, ale jakie jeszcze, jakie tutaj mogą być minusy tego projektu? Jakie przynajmniej ja widzę minusy?
Według mnie czymś, co może nie sprzyjać temu projektowi, jest fakt, iż rynek kryptowalut jest jeszcze mało dojrzały, aby interesować się takimi rozwiązaniami. Jesteśmy w zaawansowanym etapie hossy i patrząc na to, że największy hype mają teraz tokeny N F T z kotkami lub obrazkami, no to tracę nadzieję, że inwestorzy spojrzą na tak poważny projekt, jakim jest Fetch. Hmm. Kolejny minus według mnie to słaby marketing. Istnieją na rynku od dwa tysiące siedemnastego roku. A ja sam dowiedziałem się o nich dopiero niedawno i to przez przypadek. Mało się o nich mówi w mediach społecznościowych z tego, co zauważyłem. Co też potencjalnie może być ich plusem, gdyż gdy ulica się zainteresuje tym projektem, może się wytworzyć nowa moda na sztuczną inteligencję. No ale tak jak wspomniałem, obecnie rządzą tutaj kotki i memy z jakimiś pieskami. <laughs> Czymś, z czego się też bardzo obawiam, to to, że ten projekt może być zbyt, zbyt ambitny, by go udźwignąć. Mianowicie planują oni coś, czego jeszcze nikt przed nimi nie zrobił i tak naprawdę nie wiadomo, czy zdołają dostarczyć to, co obiecali, czy obecna technologia im na to pozwoli. Gdyż projekt, no, jak widać, jest ciągle w fazie tak zwanej obietnicy. Ostatnią rzeczą, o której chciałbym tutaj wspomnieć, jest kapitaliza-, kapitalizacja rynkowa, o której mówiłem na samym początku. W poziomie tutaj czterystu sześćdziesięciu milionów dolarów, jak widzimy obecnie. Musimy mieć to na uwadze, jeśli liczymy na wzrosty razy dziesięć, gdyż jeśli cena tego tokena urośnie dziesięć razy, no to by oznaczało, że projekt wejdzie do dwudziestki topowych kryptowalut na CoinMarketCap, co może stanowić dla nich spore wyzwanie. Mimo iż kryptowaluta jest na wczesnym etapie rozwoju, potencjalny wzrost może nie być aż tak duży. Na pewno nie liczyłbym tutaj na wzrosty razy sto, raczej chyba nie w tej hossie. Ok, to na tyle, jeśli chodzi o materiał, którym się chciałem z Wami podzielić. Pamiętajcie, że ja nie namawiam do inwestowania, nie jestem ekspertem, staram się tylko przedstawić Wam swoją opinię. W razie pytań zachęcam do komentowania pod filmem oraz zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco z naszym kanałem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.